Witam w prezentacji i montażu dwudziestego ósmego numeru Ursusa C trzysta trzydzieści od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy kierownicę, wał kierownicy, kolumnę kierownicy, drążek, dźwignię gazu ręcznego, zaślepkę i śrubki.
W tym numerze została zmontowana kolumna kierownicy wraz z kierownicą. Po montażu części z dwudziestu ośmiu numerów mamy zmontowane osłonę silnika z pokrywą osłony silnika, atrapę chłodnicy, lampy, przednią oś ze wspornikiem przedniej osi i chłodnicą, obciążnik, zaczep, dwie zwrotnice, dwa błotniki przednie, zwrotnice i dwa koła, silnik, skrzynkę narzędziową z oddolejaczem, dolną i górną część zbiornika paliwa i kolumnę kierownicy z kierownicą. Numer dwudziesty ósmy. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, zdjęcie modelu z przodu, informację o wydawcy i zdjęcie modelu z przyczepą. Super traktor dla supertraktorzystów. Weterani polskiego rolnictwa z łezką w oku wspominają ciągnik Zetor pięćdziesiąt Super. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku czechosłowacka maszyna stała się na wsi symbolem komfortu i nowoczesnych rozwiązań technicznych. Za jej kierownicą chciał zasiąść każdy traktorzysta. Zetor był wydajny i mógł orać czteroskibowym pługiem. To były jego najważniejsze zalety z punktu widzenia dyrektora Państwowego Gospodarstwa Rolnego. Dla traktorzystów liczyło się, że Supry były zazwyczaj wyposażone w ogrzewanie kabiny, a siedzenie kierowcy miało regulowany mechaniczny układ amortyzacji z tłumieniem. Ciągnik miał też niezależne zawieszenie resorowanych przednich kół. To wszystko zapewniało wygodną jazdę. Zetor był na ówczesne standardy szybki, jeździł z prędkością blisko trzydziestu kilometrów na godzinę. Mamy zdjęcie informacji, że Zetor pięćdziesiąt Super był uniwersalnym traktorem przeznaczonym do pracy na dużych areałach. Mógł orać czteroskibowym pługiem, a nowoczesne układy agregowania pozwalały wykorzystać rozmaite narzędzia rolnicze. Mamy zdjęcie i informację, że wiele superów pięknie odrestaurowano i obecnie cieszą oko miłośników traktorów na zlotach i rozmaitych imprezach, gdzie często biorą udział w pokazach przeciągania liny. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w Brnie powstał ośrodek badawczo-rozwojowy Zetor. To w nim nasi południowi sąsiedzi opracowywali nowoczesne maszyny rolnicze, które zmieniły charakter pracy na wsi. Mamy zdjęcie Zetora trzydzieści pięć Super, poprzednika pięćdziesiątki, który został opracowany z wykorzystaniem wielu podzespołów z modeli Zetor dwadzieścia pięć i Zetor piętnaście. Ten system produkcji legł u podstawy późniejszego opracowywania całego typu szeregu ciągników. Wiekowe Supry wciąż można spotkać przy pracy. Niektóre zostały pieczołowicie odrestaurowane i zadają szyku na imprezach motoryzacyjnych. Mamy zdjęcie i informację, że w przedniej osi zastosowano wahacze i poprzeczny resor piórowy, co zapewniało amortyzację na nierównościach i wygodniejszą jazdę niż ciągnikami nieamortyzowanymi. Mamy zdjęcie i informację, że wysokoprężny silnik Zetora został wyposażony w układ wtrysku bezpośredniego, co stanowiło nowoczesne rozwiązanie. Na zdjęciu widać sekcyjną pompę paliwową. Mamy zdjęcie i informację, że skrzynia biegów o czterech przełożeniach i dwustopniowy reduktor zapewniały osiem przełożeń do przodu i dwa do tyłu. Dźwignia zmiany biegów umieszczono w desce rozdzielczej, na zdjęciu widoczna jest również ręczna dźwignia gazu. Ciekawostka. Gryzonie potrafią stać się plagą pustoszącą uprawy. Na pomoc w walce z nimi można wezwać drapieżne ptaki. Węgierski rolnik Imre Hubai zaobserwował, że na pozbawionych drzew polach pustułki, myszołowy i sowy, płomykówki nie mają możliwości polowania. Rozmieścił więc syczki spoczynkowe, które zwabiły ptaki latające. Eksterminatorzy wytępili dziewięćdziesiąt procent grasujących po polu norników. Galeria Ursusów. Mamy zdjęcie i informację, że bromowanie ma na celu rozdrobnienie gleby, usunięcie chwastów oraz przykrycie zasianego ziarna. Na zdjęciu Ursus C cztery tysiące jedenaście z bronami sprężynowymi, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty rok. Mamy zdjęcie prac melioracyjnych prowadzonych przez przedsiębiorstwo Wodmel i budowa przepustu. Na zdjęciu widać Ursusa C trzysta sześćdziesiąt z instalacją pneumatyczną tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Mamy zdjęcie i informację, że co prawda widok nastolatka za kierownicą traktora nie należał kiedyś do rzadkości, lecz na powyższym zdjęciu chłopiec jedynie pozuje za kierownicą ciągnika Ursus C trzysta trzydzieści z podłączonym kultywatorem, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok. Mamy zdjęcie bronowania pola po podorywce, czyli usuwanie wschodzących chwastów. Do pracy zatrudniono Ursusa C trzysta trzydzieści z broną, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazaną kolumnę kierowniczą po montażu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli deska rozdzielcza, obręcze zegara, przełącznik kierunkowskazów, tarcze wskaźników, włącznik rozrusznika.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.